Dla kogo to pachnidło? Dla kogo najnowszy zapach od Givenchy L'Interdit Absolu? Otóż dla kobiet, które kochają w zapachach taki męski vibe. Uwielbiają rum i tytoń w bazie. Mamy tutaj sporo również białych kwiatów, ale myślę, że nie mogą zrezygnować przeciwniczki białych kwiatów z tego pachnidła, dlatego że te białe kwiaty są uplecione dość specyficznie. Nie mamy tutaj takiego krzykliwego akordu tuberozy, więc nie bójcie się. Jest akord kwiatów pomarańczy, jaśminu i tuberozy tak upleciony, że nie wyczuwamy każdego składnika po kolei. Natomiast wyczujemy kardamon w otwarciu. Fajny kardamon, pikantny. Szkoda, że to otwarcie brzmi tak krótko. Szkoda, że w tym otwarciu jest tak fantastycznie upleciony właśnie rum z tytoniem, ale to brzmi tylko chwilę. Bardzo szkoda, bo zapach po kilku minutach staje się taki syntetyczny, plastikowy, gęsty i mimo tego, że otwiera się bardzo iskrząco, ja go nie kupię. A Wy? Jak myślicie? Polecacie czy nie polecacie?